Witam serdecznie, kochani. Pokażę Wam jeszcze edycję Goodieboxa, którą zamówiłam miesiąc temu i do tej pory nie było okazji, żeby zrobić open boxa. Zamówiłam, bo skusiła mnie promocyjna cena i paletka, która była dodawana chyba gratis. Nie zapłaciłam za tego boksa chyba więcej niż 60 zł, ale raczej więcej zamawiać nie będę z powodu nadmiaru kosmetyków. Jednakże zobaczcie sobie, co w tej edycji dostałam. Tu jest ta wspomniana paletka, która mnie zachęciła. A w środku kolorki, które idealnie do mnie pasują. No nic, tylko testować. Firma Bare Necessities, o ile dobrze czytam. Tutaj proszę, jaki zgrabniutki, malutki pędzelek do nakładania pudru. No skradł mi serce. Idealny do każdej torebki, nawet tej najmniejszej. No cudo. Ja akurat mam cerę mieszaną, ale to czoło potrafi mi się tak wyświecać, że muszę ze sobą nosić pędzel i puder. Także to jest produkt dla mnie. Firma Near Beauty. Tutaj jest jakiś olejek brązujący firmy Mikaura. Do twarzy i do ciała. Akurat za takimi produktami nie przepadam, więc raczej wystawię na Vinted. Olejek ma dosyć dobry skład. Ile kosztuje, tego nie wiem. Trzeba sprawdzić w internecie. Rozpiski tutaj nie ma. Kolejny produkt to krem do twarzy, nawadniający i nawilżający. Tutaj w składzie niestety znalazło się kilka polimerów akrylowych, dlatego z tego produktu też nie skorzystam. Firmy Wam nie przeczytam, bo nawet nie wiem, w jakiej kolejności mam ją przeczytać. <laughs> I z jakimś francuskim akcentem podejrzewam. A tutaj mamy produkt z Holandii. Jest to maska do skalpu z ananasem, kokosem, do każdego typu włosów. Jeszcze z aloesem i kwasem hialuronowym, 50 ml. No, w składzie tam wynalazłam jakiś silikon i taką substancję powłokotwórczą.
No nie wiem, trzeba by się było zastanowić, ale raczej puszczę ten produkt dalej. Mamy tu też takie malutkie serum z Ameryki, firma The Cure, barierowy booster i ma mnóstwo ciekawych składników odżywczych. A pojemność jest tak malutka, nie wiem, czy to jest chociaż 5 ml, że jest idealna na jakiś kilkudniowy wypad. Także na pewno sobie zachowam i wrzucę do takiej turystycznej kosmetyczki. I ostatni już produkt, na który też czekałam i też jestem z niego zadowolona, jest to taki masażer do ciała Gua Sha. Gua Sha to ja posiadam do twarzy, do ciała jeszcze nie miałam. Jest to bardzo fajne rozwiązanie do pobudzania krążenia krwi w organizmie, do regeneracji, odnowy. Trzeba tylko gdzieś najlepiej poszukać jakiegoś filmiku z tych masaży, żeby dobrze to robić. Na pewno w kierunku serca kierować ruchy. Generalnie bardzo dużą nadzieję pokładam w masażach, żeby cokolwiek zrobić z naszą skórą, żeby polepszyć jej stan. I tutaj takie przyrządy to jest po prostu coś, co zawsze będę popierać i polecać w celach regeneracji naszej skóry. Otworzyłam i tak właśnie wygląda masażer do ciała w pięknym opakowaniu. Nawet można by było komuś sprezentować, ale akurat ten zostawię dla siebie. Tak to wyglądało. Raczej to będzie moja ostatnia przygoda z Goodieboxem, bo nie potrzebuję tylu kosmetyków, ale trafiłam na fajne produkty, na fajną cenę. Jestem zadowolona. Zostało mi fajne opakowanie, wyglądające jak taka szufladka. A Wy co myślicie?